Siemanko, dzisiaj zagram czołgiem, który możemy zdobyć poprzez otwieranie dużych pudełek. Jest to oczywiście Iron Arnie. Moduły, które na nim mam, to mniejsze kółko, staba i dosyłacz. Na drugim zestawie zamiast mniejszego kółka mam turbosprężarkę. W prawym górnym rogu macie... W prawym górnym rogu, nie w lewym. W prawym górnym rogu macie zwycięzcę ostatniego giveawaya. Wczoraj nie było żadnego filmiku. Jestem na minus z jednym giveawayem, ale spokojnie coś wymyślę i jakoś to nadrobimy. Tak prezentują się ulepszenia polowe, które wybrałem na tym czołgu i lecimy z pierwszą bitewką w tym odcinku. Przypominam o tym, że jeżeli chcecie wziąć udział w konkursie, to należy zasubskrybować mój kanał, polubić ten materiał i zostawić komentarz z waszym nickiem, żebym potem mógł wysłać wam te paczki. Stepy, losowanie na siódme tiery. Wybrałem zestaw z mniejszym kółkiem, pojadę na lewo, spróbuję zagrać w tamtym miejscu na wieżę. Ten czołg ma 10 stopni opuszczania, więc to jest naprawdę bardzo dużo i możemy to wykorzystać. Jeżeli chodzi o parametry, to tak, na APK-ach ten pojazd ma 230 peny, 1080 prędkości pocisku. Na hitach ta penetracja wynosi 300 mm i 1073 prędkość pocisku. Także ta penetracja jak na ósemkę jest bardzo, bardzo dobra, szczególnie na hitach. Tymi hitami na spokojnie będziemy mogli przebiec dziesiąte tiery po dolnej płycie, a niektóre dziesiątki nawet po wieży, jak dobrze pocelujemy. Szkoda, że ten skorpion przejechał na ten kamień. On będzie tam wkurzać dosyć, dosyć mocno. Ale dobra, ja tutaj zaryzykuję i spróbuję pojechać w pierwsze tempo. Szkoda, że nikt ze mną nie jedzie, ale trudno. Ten skorpion nie może tak pikować. Udało mi się go trafić takim snapem za 340. Skorpion jest już na jeden strzał, więc on tam nie może już grać. Akurat ta pozycja na Skorpiona jest dosyć słaba, ponieważ Skorpion, nie oszukujmy się, nie ma zbyt dużo kamuflażu. Skorpionem zacząłbym grę tutaj na kwadracie H7, potem ewentualnie ustawił się na K7, K8, coś takiego, a zajęcie tego kamyka nie jest zbyt dobrym pomysłem. Tak jest moje zdanie. T34 100... Aha, dobra, lis mnie przebił. Gdzie mnie przebił? Po górnej płycie chyba, bo miał taki kąt, prawda? Tak. Tego meda trzeba wykończyć i możemy jakoś spuszować tego lisa. Dobra. Lis ucieka, z tego co widziałem. I teraz zastanawiam się, czy tutaj w tym miejscu nie będzie żadnego TDK. Bo na stepach często jest tak, że te medy, że te TDki po prostu od razu ustawiają się w tym miejscu na snajpę. Więc muszę na to uważać. Nikt do mnie nie strzelił. Dobra, to ja zaryzykuję. Czy Lansen dostał pestkę? Leo dostał pestkę, okej. To nie wiem, czy dobrze robię, że tutaj jadę. Ale spróbuję spuszować tego lisa.
O, są te deki. Są te deki na 100%, które tutaj mogą strzelać. Jest T25-2, jest T28 prototyp. Muszę tutaj przejechać i tego lisa jakoś poskładać. Prototyp nie będzie miał na mnie bicia? Nie, nie będzie miał na mnie bicia. Jest lis. Tylko ktoś musi mi pomóc z tym lisem. Ja tutaj sam go nie mogę rozwalić chyba. Chyba że z hitów po wieży. On overpikuje. Ktoś do niego strzeli, czy raczej nie? On mnie przebije. Przebił mnie. Dobra, muszę zrobić to w ten sposób, żeby ten gracz nie miał bicia na moją dolną płytę. Ok, lis jest na jeden strzał. Może uda mi się go wykończyć z tego hita po wieży. Dobra, strzelił. To mam teraz jeszcze 5 sekund, żeby przycelować, wykończyć go. I zaraz mogę zająć półkę na K8 i rozwalić tego gracza w T25-2. Wynik 6-6. Prawie 3000 straty. O, 4000 straty, ok. Jestem ciekaw, czy uda mi się to jakoś wyciągnąć. Spróbuję tutaj przejechać i zaraz zaświecę tego TDK. A przynajmniej mam taką nadzieję, że to zrobię. Co ciekawe, załączył mi się Desperat i ładuje teraz 7,74. Ale ta bitwa raczej będzie przegrana. Jest T25-2. Uuu, za 0. Szkoda, że ta pestka nie poleciała tam, gdzie celowałem. T25-2 dostał jedną pestkę. Zaraz go wykończę, mam jeszcze 2 sekundy. Tak jest, wynik 9-7. O, jednak zaczynamy to wygrywać. Myślałem, że ta bitwa będzie przegrana. A tu takie miłe zaskoczenie. Skorpion nie miał spota i GSOR. Ale z tego co widzę, to oni przed chwilą dostał pestkę za 300. A GSOR ma alfę 320, więc obstawiam, że ten czołg jest mniej więcej w tym miejscu, albo tutaj w tych kamyczkach. Oho. Jest GSOR i jest Skorpion. Powiem tak, nie podoba mi się to, tym bardziej, że ten Skorpion teraz mnie po prostu puszuje. I GSOR mnie pikuje. Dobra, jestem w garażu. Nie spodziewałem się, że ten Skorpion będzie tutaj w tym miejscu. Jakbym zaświecił tego gracza sekundę wcześniej, to bym się nie zatrzymał w tym miejscu, tylko od razu wjechał w to miejsce, bo ten Skorpion raczej nie powinien mnie przebić, bo ten met ma bardzo dobry pancerz, więc na 100% udałoby mi się przeżyć w tej bitwie i jeszcze najprawdopodobniej udałoby mi się zrobić jedną pestkę w GSOR, ale dobra, nie ma co narzekać, to ja nie przedłużam i zaraz zobaczymy się na wynikach tej bitwy. Pierwsza bitwa zakończona zwycięstwem, zrobiłem tylko 2400 uszkodzeń, 3 fragi, 1900 po spocie. Jest to taka średnia bitwa, nie oszukujmy się. Użyję oczywiście bonus do doświadczenia. Otrzymałem odznakę drugiej klasy, wynik drużynowy, jest to trzeci damage, drugi exp, raport szczegółowy i lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Miasto Duchów, losowanie na 8 tiery. Wybiorę zestaw z mniejszym kółkiem.
I pojadę na kwadrat F6. Pojadę zagrać jak czołgiem ciężkim. Tak jak mówiłem, ten pojazd ma bardzo dobry pancerz i spróbuję to jakoś wykorzystać. Swoją drogą gdzieś teraz na ekranie macie model tego pojazdu, jak to wygląda. Jestem wręcz zaskoczony, że ten czołg ma taki dobry pancerz. A to jest met, przypominam. To jest coś takiego jak Super Pershing, tylko troszkę lepszy ze względu na to, że ma lepszą penetrację. Aczkolwiek Super Pershinga może rzucić maksymalnie na 9 tiery, więc nie wiem, co jest lepsze. <laughs> Czy ten met, czy Super Pershing. Trzeba przetestować i wtedy jakoś wyrazić swoją opinię. Jest T34-3, którego udało mi się trafić za 315. T32 tutaj będzie chyba chciał się wychylić na wieżę, prawda, już muszę przestać tak mówić. Udało mi się trafić T32. Czy ten gracz dostał traka? Chyba tak. A, no tak. Dzięki. A T15 puszuję. Może uda mi się go jakoś strzelić po włazie? Może. Albo nie. Mogę dostać traka od AT-15. Dobrze, że ten gracz T32 nie postawił mnie na gąsce, bo miałbym dosyć spory problem. To wszystko dlatego, że ten gracz Wisie mnie tak wypchnął. Ale na całe szczęście nic się nie stało. Nie mogę tutaj farmić dalej damage. Mam bicie na włas tego HTK. Albo na bok. Gracz T32 miał bardzo dziwny pomysł, <laughs> przez co udało nam się go wykończyć praktycznie bez straty HP. Możemy teraz tutaj spuszować. Mam bicie na bok T34-3, bok wieży. O nie, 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 nie. Pokazuję bok do Bizonty, a mam uszkodzone zbiorniki. O nie, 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 nie. Muszę uważać. Dobra. To było bardzo, ale to bardzo nierozsądne. Ten gracz w Bizonte mógł mnie po prostu podpalić, ale na całe szczęście strzelił do mnie za 0. Przez co jeszcze mam szansę, żeby robić damage w tej bitwie. Skorpion ucieka. Załaduję szybko HEK i spróbuję go przebić, bo on będzie miał chyba perma. Weszło za 440. Wygrywamy 4-3, 2,5 tysiąca przewagi. Okej, nasze lighty muszą teraz spotować tę półkę albo D1, D2. O właśnie, jest WZ. Jest Iron Arnie. Spróbuję go postawić na gąsce. On teraz ładuje, mam jeszcze około, nie wiem, 2 sekundy, coś takiego. Weszło.
Muszę uważać, żeby ten IS-2 znowu mnie nie wypchnął. <laughs> Szczerze, jak zobaczyłem, że mój czołg się tak przesuwa, to już mówię, oho, chyba zaraz będę miał permtracka i będzie po bitwie, ale na całe szczęście. Ale na całe szczęście gracz T32 oraz AT-15 mnie nie złapali na permtracku i udało mi się cofnąć stamtąd. IS-5 na snajpie, to jest dopiero pozycja. Nie wiem, czy złapię na niego przestrzał. Raczej nie, może być ciężko. Ten IS-5 chyba rozwali naszego lighta. Mam bicie na bok ISA 5, niestety nie weszło. 0,36 celności. Czysto teoretycznie to powinno wejść, a jakimś cudem poleciało w ziemię. Mam bicie na bok tego ISA? Nie, nie mam. Ja tego nie chcę puszować, bo jak dostanę spota, to ta WZ mnie wykończy. Ja po prostu poczekam aż ten Patriot podjedzie. WZ dostanie spota, strzelę do jednej z nich. 101 ma spota, dobra. Muszę tylko skupić. Mam hita, który ma 300 peny, więc nie powinno być problemu z przebiciem tego gracza. Weszło, mam jeszcze jedną szansę na strzał, jeśli się nie mylę. Weszło za 350. Szkoda, że ten Patriot tak wyjechał, bo w sumie stracił praktycznie całe HP i straciliśmy naszą przewagę w tej bitwie. Jeszcze przeciwnicy założyli podwójnego kapa i jeśli się nie mylę, to raczej przegramy tę bitwę. Bo ten kap jest teraz największym problemem. Jeszcze ja teraz mam spota od tego meda, więc muszę uważać, żeby te tedeki mnie nie trafiły. Ale jeśli się nie mylę, to to jest przegrane. Ten RHM musiałby zbić kapa, a nie wiem, czy to zrobi. Okej, zbił jednego meda. Mam jeszcze minutę, żeby dojechać. Kurczę, może być ciężko. Może być ciężko. Jest CS na kapie. Szkoda, że ten RHM się wywalił. To znaczy, wywalił. W sumie to wygrał tę bitwę. Jak uda nam się rozwalić teraz te medy, które są przy kapie, to wygrał bitwę, ale miałem na myśli to, że szkoda, że tak to się potoczyło dla niego. Tutaj jest naszym bohaterem, <laughs> jakby nie patrzeć. Oho, Iron Arnie zjechał. Szkoda, że to nie weszło. Naprawdę szkoda. Aczkolwiek ten Alt Proto powinien go rozwalić. Powinien, a czy to zrobi? Zaraz się okaże. Co robi ten med? Czy on chce mnie tutaj spikować? Chyba nie. Albo tak. Nie miałem na niego przestrzału niestety. Dobra. 11, 8, 1300 przewagi w HP. I zostały 4 TDki, które są ulokowane na E1, D1, B1 i A1. Jest WZ na full open. Można mi się go wykończyć. Tylko skupię.
Weszło i został Skorpion na A1. Do Skorpiona już raczej nie dojadę. Obstawiam, że zrobiłem 3,5 tysiąca uszkodzeń minimum. W następnej bitwie włączę ten damage panel, bo w sumie zapomniałem, gram na moim koncie, a na moim koncie nigdy nie mam tego włączonego, bo po prostu tak mi się lepiej gra. Jest Skorpion, którego niestety nie uda mi się trafić. Teraz będzie w garażu. <laughs> Ale tam mu zrobili dojazd. 100% zniżki na pojazd z trzeciego poziomu. Na pewno skorzystam. <laughs> Okej. Bitwa oczywiście zakończona zwycięstwem. Duży kaliber, wsparcie, 4300 uszkodzeń, 4 fragi, odznaka mistrzowska pierwszej klasy, wynik drużynowy, o, tylko użyję bonus do doświadczenia. Wynik drużynowy jest to top damage, top exp, raport szczegółowy i lecimy z trzecią i ostatnią bitewką w tym odcinku. Mapa Overlord, losowanie na 8 tiery. Niestety wyłączyło mi się nagrywanie. Jak możecie zobaczyć, nie za dobrze zacząłem tę bitwę. Nie wiem w ogóle, czemu pojechałem w to miejsce, jak jestem czołgiem, który ma dobrą wieżę i na spokojnie mogłem pojechać tutaj, tym bardziej, że nie ma arty. Ale tak się wyłączyłem, bo byłem jeszcze na alt-tabie i do tej bitwy wszedłem dosyć późno, byłem spóźniony mniej więcej 20-30 sekund i wybrałem zestaw z turbo. <laughs> I tak mówię, dobra, to jak już mam turbo sprężarkę, to pojadę w to miejsce i to nie był zbyt dobry pomysł. Jak zresztą sami możecie teraz zauważyć, jeszcze przewróciłem drzewko w złą stronę. Ale tam jest farma na linii 1-2. Jakbym tam teraz zrotował, to może udałoby mi się sfarmić te czołgi. Tylko muszę zaraz naprawić sobie magazyn. Jeszcze 15 sekund. Właśnie to jest to, o czym mówiłem. Farma na linii 1-2. Tym czołgiem możemy na spokojnie ustawić się tutaj za tym bunkrem i mamy opuszczanie na te czołgi. Do tego mamy hity, które mają 300 penetracji, więc nie ma opcji, że będziemy się odbijać od tych czołgów. Ja teraz kliknąłem dwa razy dwójkę, mam hity, które mają 300 penetracji i mam nadzieję, że uda mi się to jakoś tutaj ugrać. Mamy przewagę 700 HP, wynik 1-1. Uważaj tym TVP-kiem. Mam nadzieję, że będzie miejsce na dwie maszyny w tym miejscu. Dobra, będę miał bicie na BZ-kę, jeżeli dobrze tutaj się wychylę. Tak jest, weszło. Obiekt 274A nie może do mnie strzelać, nie ma takiej opcji. Jak będzie chciał mnie zoverpikować, to raczej ktoś go powinien rozwalić. Powinien, a czy to zrobi? Tego nie wiem. On ma 1 HP, wystarczy HK załadować. Okej, BZ się ode mnie odbił, udało mi się go trafić. Mam już 3 pestki. O, ten IS-2 miał uszkodzony zbiornik, jak strzeliłem mu po pokrywie silnika i ktoś go podpalił przed chwilą. Kurczę, BZ ucieka. Czy tam BZ? Dobra, ja ładuję tego HEK. Tego obiekta 274 trzeba rozwalić jak najszybciej. Ciekawe, czy to wejdzie, czy nie. O nie, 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 nie trafiłem. A szkoda. Zaraz załaduję tego HEK, wykończę go. TVP coś tutaj kombinuje.
Aj, szkoda, że wywaliłeś się tym BZ-em. 3700 przewagi. Jest obiekt do 274A, który mnie przebił. Dobra, ładuję tego HEK i niestety nie udało mi się go wykończyć, ale ta bitwa była tragiczna. Nie wiem, co ja tutaj zrobiłem. Powiem tak, ja tej bitwy komentować nie będę, zagrałem tragicznie i po prostu zobaczymy się w kolejnej bitewce, w czwartej i ostatniej. Polska mapa, mapa Studzianki, losowanie na 8 tiery, nie ma arty. Co jest grane? Zagrałem 4 bitwy i nie było ani jednej arty. Ciekawe, naprawdę ciekawe. Rzuciło mnie z lepszej strony. Dlaczego z lepszej? A to dlatego, że będę miał włas zasłonięty przez ten budynek, więc będę mógł na spokojnie grać na tym nasypie i nie będzie żadnego problemu, żeby jakoś outtradować te czołgi, które będą na kwadracie C6, C5. Jest LC Even na środku, V jedzie w to miejsce. Ja mam 300 penetracji na hitach, więc ja te hity na 100% wykorzystam, żeby przebijać tę V-kę. I zaraz się ustawię tutaj na wieżę. Dobra, dojechałem do pozycji i czekamy, aż te czołgi po prostu będą pikować. W sumie rozwaliłbym to, bo to strasznie przeszkadza w tym miejscu i chyba to zrobię. Ale timing. Dobra, niestety odbiłem się od tego gracza w dwururce, ale musiałem rozwalić tę przeszkodę, bo ona tutaj strasznie przeszkadzała. Fałka zaraz pokażę swój bok wieży, jeśli się nie mylę. Mam bicie na włas BZ-ki. <laughs> Weszło za 304. Tak jak mówiłem, 300 penetracji na tym czołgu jest czymś niesamowitym. Jest bicie na polik fałki, niestety nie weszło. 0,36 celności to ewidentnie za mała wartość, żeby trafić w policzek fałki. Ale spokojnie, mam czas, żeby strzelić drugi raz. Weszło za 397. No to są hity. To są po prostu hity. Jest bicie na fałkę, weszło. Czemu strzelasz do mnie tym tygrysem? Co ja mam robić w tej bitwie? Jechać na drugą stronę? Jak ten czołg nie jest mobilny? Mam bicie na BZ, czy tam BZ. Uuu, niestety nie trafiłem. A szkoda. Tak się zastanawiam, czy ja mogę teraz podjechać, bo tak patrzę, że mój Burask tutaj już jest na kwadracie B8, B9. Więc jak podjadę w to miejsce, to będę miał bicie na bok Skody T56 i spróbuję go jakoś rozwalić. Ustawię się tutaj na hull down, tylko muszę rozwalić sobie ten budynek. Załaduję HEK, żeby rozwalić cały budynek, a nie tylko jedną część. I liczę na to, że ktoś będzie świecić po prostu te czołgi. Jest T34-3. O kurde, to jest przestrzał na mnie? Nie wiedziałem. Wodhaki normalne. Może uda mi się wykończyć tego meda. Może, niestety nie polosowało mi. Kurde. Wodhaki, co jest? <laughs> Trzeba będzie zrobić kolejny odcinek wodhaków.
Okej, tego się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Szkoda, że ta Skoda wykończyła naszego BZ-a. Naprawdę wielka szkoda. Spróbuję tam blinda strzelić. Może wejdzie w Skodę. Ale ten Iron Arnie, jeśli się nie mylę, to pokazuje bok wież do tych czołgów, więc nie wiem, czemu oni go jeszcze nie strzelają. Szkoda, że nikt nie może świecić tej Skody. Też by dużo zmieniło w tej bitwie. Przegrywamy 4-5, mamy niby przewagę, ale to jest ile? Pół tysiąca. Jest tyle co nic. Batchat ma spota. Chyba się schowa. Schował się niestety. Jestem na proxy, muszę o tym pamiętać. O i ten med teraz próbuje do mnie strzelać, ale tak jak mówiłem, pokazuje bok wieży do moich czołgów, więc nie wiem, jakim cudem mógł tak się wychylać przez ostatnią minutę, ale w końcu ktoś do niego strzelił i zadał mu uszkodzenia. Czy mam bicie na Batchata? Nie, nie mam. Gdzie jest ta Skoda? Jestem na permie. Ja specjalnie tutaj się tak wychylam, żeby zobaczyć, czy ten gracz tam jest. A jest, tylko nie jest we mnie wcelowany. Okej. Okej, czaję. Progetto jest za budynkami. Kiepsko to wygląda. Tego Skorpiona wypadałoby rozwalić. On ma 70 HP. Okej, Skorpion jest w garażu i ja teraz mogę pojechać wzdłuż linii C i wtedy będę mógł rozwalić fałkę oraz tego meda. I chyba to zrobię. To będzie dobry pomysł. To jest dobry pomysł. Tym bardziej, że przegrywamy 7-8 i trzeba cokolwiek robić na tej stronie, bo zaczynamy po prostu przegrywać tę bitwę. Muszę tę fałkę jak najszybciej rozwalić. Fałkę. 703, nie fałkę. Mam bicie na bok, zaraz go wykończę. Weszło. Okej, med strzelił. Czekam, aż tylko ten BZ będzie ładować. Dobra, BZ ładuje. Kurde, nie mogę znaleźć opuszczania. Mam bicie na bok wieży, weszło. Batchat rotuje. Tylko meda trzeba rozwalić, okej. Może tego bata jakoś trafię teraz? Weszło z trakiem na całe szczęście. Szkoda, że nie zginął. No nie, on ma spota teraz. Myślałem, że będzie w linii krzaków, a on dostał spot od LC Ivana. Weszło za 323. Ta bitwa jest zdecydowanie lepsza niż ta na Overlordzie. Tamta mapa jest dziwna. Czy ten Batchat ucieka? Nie, nie ucieka. Jest WZ-ka. Odbijam się, szkoda. Spróbuję to jakoś spuszować. O, Batchat ucieka. Mam jeszcze 2 sekundy, może da mi się go trafić.
Weszło, jest to na jeden strzał. Progetto ma spota i Su-101. Wolę strzelić do Progetto, bo to jest pewniejsza pestka, a gracza w Su-101 mogę nie przebić. Chyba że będę strzelać z hitów, ale Su-101 nie ma spota, więc na razie nie mogę do niego strzelić. Ale mam bicie na proga? Nie, nie mam bicia na proga. Szkoda. Skoda jest na dobicie. WZ ma full HP. Jak to tutaj wykombinować? Ja w tej bitwie <laughs> mogę zaraz się wywalić i nie sfarmić tych czołgów, które mam jeszcze dosyć sporo punktów wytrzymałości. Na przykład taki prog czy ta WZ. Gdzie jest gracz w WZ? Chyba za tym budynkiem, ale chyba go tak nie znajdę. O, jest WZ. O, widzę jego tył. Weszło za 320. Chyba uszkodziłem zbiorniki paliwa tej WZ. Prog mnie raczej nie przebije. Raczej. Ktoś go wykończy? Byłoby super. Wtedy mógłbym spuszować Su-101 i WZ. Project to jest na dobicie, tylko kurczę, nikt go chyba nie wykończy. Chyba na pewno. Gracz w Su-101 stoi chyba tutaj w tym miejscu. Nie. Gdzie on stał? Mam spota po strzale. No spróbuję przyjąć jedną pestkę od niego, żeby zobaczyć, gdzie on stoi. Strzelisz do mnie? Czy nie? Ty stałeś tutaj. Nie wiem, od czego dostaję spota. Czy od WZ, czy od Su-101. O, Project to jest w garażu. Dobra, to ja teraz mogę zrobić to w ten sposób, że zniknę ze spota i jadę przez środek mapy po gracza w WZ. A jak Su-101 dostanie spota, to moje czołgi powinny mi pomóc. Jest WZ, którą udało mi się trafić i mogę jechać po Su-101. Mam jeszcze 3 sekundy do przeładowania. Powinienem zrobić jeszcze jedną pestkę w tej bitwie. Na luzie. WZ nie może do mnie strzelić. A gdzie jest gracz w Su-101? Tutaj musi być, w tym miejscu. O właśnie. Czemu ja strzelam na rozwalonym celowniku? Jakie to było głupie. Kurde, to było bardzo, bardzo głupie. Powinienem skupić to do końca i miałbym wtedy trzeciego fraga, a nawet czwartego, jak uda mi się rozwalić WZ-kę. Ale to zepsułem. O, zapomniałem, że mam włączony damage panel i udało mi się zrobić ponad 5000 uszkodzeń tym medem. Nieźle, nieźle. Ostatnia bitwa zakończona zwycięstwem. Udało mi się zrobić 5800 uszkodzeń, a nie 5100 uszkodzeń, co oznacza, że trafiłem raz Skodę i raz Su-101, jeśli się nie mylę. Wsparcie, duży kaliber, odznaka mistrzowska, użyję oczywiście bonus do doświadczenia, wynik drużynowy, jest to top damage, top exp, raport szczegółowy. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja. 100% zwycięstw, 3400 uszkodzeń, 800 asysty, 500 zablokowanych uszkodzeń i 1800 średniego expa. Moim zdaniem ten czołg jest najlepszym czołgiem, który możemy trafić z tegorocznych pudełek. Jest bardzo przyjemny do gry, ma bardzo dobrą penetrację i zobaczcie to, pomimo tego, że strzelałem z hitów, które swoją drogą ile tutaj kosztują?
Ile kosztują? 4800. Hity kosztują 4800, a ja i tak jestem na czysto ponad pół miliona, więc to jest moim zdaniem dobry wynik. Tak, wiem, że jest bonus świąteczny, tak, wiem, że udało mi się zrobić jakąś tam misję, ale to nadal jest dobry wynik. To są hity, które mają 300 penetracji. 300. Jak trafimy na jakąś esetkę E75, to z tych hitów możemy po prostu przebijać te czołgi bez żadnego problemu. Także moim zdaniem ten czołg jest naprawdę ok. Jak ktoś trafił ten czołg w paczkach, to po prostu gratuluję, bo moim zdaniem, tak jak już mówiłem, jest to najlepszy czołg, który mogliśmy trafić w tegorocznych paczkach. W sumie to już nawet nie chodzi o tegoroczne paczki, tylko ten czołg jest po prostu <laughs> bardzo przyjemny do gry. Jest porównywalny do takiego Super Pershinga, a Super Pershing po buffie gra się naprawdę wyśmienicie. Także moim zdaniem ten czołg jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Dobra, ale koniec tego wychwalania. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Trzymajcie się, miłego dnia. Pa, pa!